Jak poinformował dziś na platformie X Jarosław Królewski, fani Wisły Kraków kolejny raz nie pojadą wspierać swoich zawodników na meczu wyjazdowym. Miedź Legnica zakomunikowała, że nie wpuści fanów gości na stadion, a tak zwany protest klubów Betclic pierwszej ligi trwa. Prezes Wisły znalazł według siebie najlepsze rozwiązanie problemu. Jak poinformował dziś w serwisie X, jego zespół może pojechać na spotkanie całkowicie rezerwowym składem. Ma to być forma protestu, że wspierający klub kibice nie mogą uczęszczać na mecze swojej ukochanej drużyny w rozjazdach. Prezes twierdzi, że tego wszystkiego jest za dużo, a przecież dalej nie wiadomo, czy Jagiellonia wpuści fanów Białej Gwiazdy na mecz Superpucharu Polski. 14-krotny mistrz Polski potrzebuje punktów jak tlenu. Mecz z bezpośrednim rywalem w walce o awans do Ekstraklasy to jedno z najważniejszych spotkań rundy. Z jednej strony będzie to mocny sygnał, że Wisła nie godzi się na takie traktowanie. Z drugiej może to zaważyć na ewentualnym awansie, a przecież pieniądze z ewentualnego angażu w elicie są Białej Gwieździe potrzebne. Sytuacja trudna, a sama decyzja wydaje się być bardzo ryzykowna. Natomiast dziś dowiedzieliśmy się, że Arka Gdynia została ukarana przez PZPN za niewpuszczenie kibiców Wisły oraz Polonii Warszawa. Kara wynosi mizerne 20 tysięcy złotych. Czy ta kara odstraszy inne kluby? Nic na to nie wskazuje. Miedzianka, przynajmniej w teorii, już zna kwotę, którą będzie musiała wyłożyć. Skoro Arka za dwa spotkania zapłaciła 20 tysięcy złotych, to wydatek Legniczan wyniesie tylko 10. Jednak niewykluczone, że w przypadku Gdynian zadziałała taryfa ulgowa, czyli udokumentowany remont sektora.